Panie prezesie, jak pan ocenia potencjał do ekspansji na międzynarodowe rynki w firmach sektora małych i średnich przedsiębiorstw?
Mali i średni przedsiębiorcy coraz chętniej i odważniej podejmują decyzje o zdobywaniu rynków międzynarodowych, co zresztą pokazują statystyki, bo na dzień dzisiejszy to jest blisko 114 tysięcy firm, które eksportują swoje produkty i około 20 tysięcy firm, które eksportują swoje usługi. To są bardzo duże wolumeny, co zresztą pokazują też statystyki, jeśli chodzi o wartość, prawie 470 miliardów euro. To są przepotężne pieniądze, które tak faktycznie wchodzą do polskiego systemu gospodarczego, nazwijmy, bo nie chodzi o podatki, i zasilają możliwości rozwoju przedsiębiorców tutaj, ale również za granicą. No my sami bardzo mocno wspieramy proces umiędzynarodawiania firm, bo sami mamy otwartych w tej chwili 10 oddziałów na całym świecie i to w takich nietypowych miejscach, bo w Europie przedsiębiorcy sobie radzą, ale na przykład w Szanghaju, gdzie mamy oddział, mniej sobie radzą, na przykład w Delhi, gdzie mamy oddział, mniej sobie radzą, czy na przykład w Gruzji, w Batumi też teraz otwieramy w przyszłym roku rynek Ameryki Łacińskiej, otwierając taki departament w Peru, więc otwieramy te rynki, gdzie te różnice kulturowe, gdzie to wsparcie jest najbardziej istotne dla przedsiębiorców. Mam nadzieję, że te narzędzia też będą inicjowały pewnego rodzaju chęć zdobywania nowych rynków.
A jakiego rodzaju wsparcia przedsiębiorcy, którzy chcą wejść na międzynarodowe rynki, ale jeszcze trochę się obawiają, najbardziej potrzebują?
Najbardziej potrzebują właśnie dostępności i otwartości kogoś, kto na miejscu funkcjonuje, bo zresztą to nam kiedyś bardzo ładnie wytłumaczył jeden z przedsiębiorców, który zdobywał rynek irański, jak była taka moment, że można było. Tak faktycznie powiedział jedną rzecz. Tutaj bez miejscowej obsługi, nie sugerując niczego, w sensie czy to firma ma być, czy kancelaria, naprawdę się nic nie da osiągnąć. Nikt nie jest traktowany wtedy poważnie. Oczywiście na rynkach europejskich jesteśmy w stanie się i porozumieć językowo, i kulturowo się rozumiemy, ale tak jak wspomniałem, rynki typu Azja, typu Indie, to są rynki, gdzie te różnice sprawiają praktycznie bez relacji na miejscu kompletny brak możliwości funkcjonowania.
A czy są jakieś odgórne regulacje, które zachęciłyby, może trochę wzbudziły więcej odwagi w małych przedsiębiorcach do tego, żeby za granicę wychodzić?
Oczywiście są. No są takie instrumenty, które tutaj na przykład u nas na Śląsku oferuje Fundusz Górnośląski, ale na poziomie centralnym jest to Polska Agencja Inwestycji i Handlu, która dysponuje narzędziami, które promują jakby, po pierwsze nie tylko pokrywają pewnego rodzaju koszty związane z wyjazdami, ale również i promują inwestycje. Nie dalej jak godzinę temu mieliśmy spotkanie z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, który też dysponuje środkami po to, żeby rozwijać swoje biznesy za granicą. Więc tych narzędzi jest. I to, co dzisiaj wybrzmiało na naszym wydarzeniu, zbudowanie takiego jednego miejsca, w którym przedsiębiorca mający jakikolwiek problem, no oczywiście jakikolwiek, związany na przykład z pozyskaniem dofinansowania i taki portal dedykowany tego typu działaniom, zbudowanie czegoś takiego spowoduje duże ułatwienie, po pierwsze dla przedsiębiorców, po drugie dużo lepszą absorpcję tych środków, bo to, że pieniądze są w puli, ale nikt z nich nie korzysta, bo o nich nie wie, no to nie o to nam chodzi, bo ani nie chodzi o to na przykład PAIH-owi, ani BGK, ani żadnej innej instytucji, która dysponuje środkami, które ma, jakby można powiedzieć, ukierunkowane i ma je wydać na przykład na budowanie potencjału eksportowego naszych firm.
Jeśli jesteśmy przy tym potencjale na ekspansję zagraniczną polskich firm, to w jakich branżach tego potencjału jest w tej chwili najwięcej?
No w tej chwili to, co dzisiaj też dobrze wybrzmiało, my jesteśmy bardzo wysoko cenionymi, znaczy w sensie jako Polacy wykształceni w tych kierunkach programistami, informatykami. No, OpenAI to są dwóch bardzo ważnych dla naszego regionu, dla naszej gospodarki, dwóch programistów, którzy budowali ten podstawowe narzędzie, które w tej chwili tak drastycznie zmienia naszą rzeczywistość, nie tylko gospodarczą, ale również i w naszych domach, w naszych małych i dużych firmach. To jest na pewno bardzo mocna strona wykształconych, dobrze przygotowanych informatyków i programistów. Oczywiście branża u nas akurat w naszym regionie meblarska to jest coś, co nas mocno wspiera, ale jest branża automotive. No tutaj na Śląsku akurat 70% naszej strefy ekonomicznej to branża automotive, która bardzo mocno buduje też potencjał regionu i to też budując nasz eksport, bo oczywiście są półprodukty, które są dalej przesyłane do montażu, ale to są takie branże, które wyróżniają, można powiedzieć, nasz region i nasz kraj na tle innych.